Ty wiesz, jak ty działasz na kobiety? Wiesz. Wiesz, że działasz.
Nie wiem. Tak?
No nie wiesz?
No, tak dokładnie jak działam, to nie wiem.
<laughs> Ale wiem, że działam.
No ale mam nadzieję, że jakoś działam.
<laughs>
<laughs>
Wiesz co, bo jak powiedziałam moim znajomym, że idę na wywiad z Borysem Szycem, to usłyszałam na on fajny. On fajny. I teraz tak, się zastanawiam, bo ty nie jesteś macho. Ty nie jesteś Bogusiem Lindą. Ty masz poczucie humoru, masz wdzięk na pewno, ale ty chyba też nigdy nie pretendowałeś do bycia amantem, prawda?
Ja w ogóle o sobie nie myślę jako o amancie. Raczej całe życie chciałem być, wiesz, taki twardy właśnie.
O, nie bądź taki skromny.
Bardziej macho niż amant, może tak.
Bardziej macho jednak.
Tak sobie, wiesz, to chyba chciałem odbić to nieposiadanie ojca, że ja taki, wiesz, będę 3 razy bardziej męski na życie, podczas gdy byłem bardzo, okazuje się, wrażliwym chłopcem, gdzieś pozamykanym tak naprawdę, który się po prostu ukrywał pod maską błazna i takiego, wiesz, rozśmieszacza wszystkich. Stąd się może w ogóle wziął mój zawód, że chciałem gdzieś tam poukrywać to wszystko, czego się wstydziłem. Nie?
A na czym polega to, że tak wam jest dobrze razem z Justyną? Jaki znaleźliście patent na udany związek? Bo i ty jesteś mężczyzną po przejściach i ona jest kobietą z przeszłością, jeśli chodzi o związki.
Przyjaźń chyba jest takim
Ważnym spoiwem.
złotym środkiem, bo jest oczywiście między nami chemia ogromna i miłość i wszystko to, co łączy kobietę i mężczyznę. Natomiast są takie momenty, kiedy potrzebujesz po prostu pogadać z kimś bliskim. Potrzebujesz komuś bardzo ufać. No jeżeli to jest jeszcze twoja kobieta przy okazji. A jest to mi naprawdę taka najbliższa osoba, bo tam pytałaś mnie o środowisko aktorskie. Ja w ogóle nie mam tak, nie przebywam za bardzo ze środowiskiem aktorskim. Tak naprawdę my się we dwoje najlepiej chyba czujemy i takie chwile najbardziej lubimy. Ten cały blichtr i tak dalej. To wszystko jest jakaś taka otoczka, która no, jest po prostu częścią tego zawodu.
Jest nieprawdziwa. Mhm.
Dosyć fajniej się to sprawdza, jak jesteś w Cannes. W Polsce ma, tak jak w tym dowcipie, wiesz, jak lotniarz walnął w Pałac Kultury, jaki kraj, taki terroryzm. No więc no, mniej więcej takie jest przełożenie też tego całego blichtru tutaj, umówmy się. Hello. <laughs> O czym my gadamy?
To tylko Polska.
No, głównie się podniecamy tym, że ja widziałem Julianne Moore, a nie tam, wiesz, no więc to wszystko...
No ale poczekaj, bo zimna wojna otworzyła przed tobą możliwości, myślę, zagraniczne. Słyszałam, że Quentin Tarantino się o ciebie upomniał.
Tak, wiesz, Jak się do końca upomni, to wtedy powiemy.
To wtedy się pochwalisz.
Natomiast no, chodziło jakby sens tej mojej wypowiedzi, że ten blichtr to jest wszystko tylko jakiś taki, wiesz, to nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia w ogóle.
A czy jest coś, czego ty byś nie zrobił dla roli? Bo z tego co wiem, to do roli Kantora, filmu jeszcze nie ma, ciągle czekamy, schudłeś 15 kilo i to kilkukrotnie, bo zdjęcia były przerywane.
Mhm. No mam nadzieję, że będzie dokończony i ja kolejny raz muszę schudnąć. Właściwie jestem już w tym procesie obecnie. Powoli, powoli troszkę tracę teraz tę wagę i mamy nadzieję, że dokończymy w wakacje. Myślę, że większy problem będę miał, jak mi każą mega przytyć, <laughs> żeby przyjąć tę rolę.
Tak? <laughs> Ale to łatwiej. To jest czysty hedonizm, słuchaj.
To znaczy przygotować się do roli będzie dużo łatwiej, ale psychicznie wiem, że wrócić mi później z takiego stanu będzie bardzo trudno, bo ja uwielbiam jeść.
No wiem coś o tym.
Po to się tu spotkaliśmy chyba, nie?
<laughs> Dokładnie.
Żeby coś zjeść.
Z tego co wiem, to gotowanie to jest Twoja druga pasja i za chwilę Twoje danie będzie mógł spróbować go absolutnie każdy, ponieważ pojawi się w menu restauracji Signature. Co będzie to za danie?
Tak.
Powiedz.
Szukałem jakiegoś klucza, jak ludzi wprowadzić, dlaczego akurat mamy taką przystawkę, takie danie i taki deser. I objawiły mi się dwie drogi. Jedna to jest właśnie podróże, a drugie jakieś moje w środku takie wspomnienie, które kojarzy mi się z mamą. I takie danie, które ja pamiętam z dzieciństwa i siedzę jako ten mały chłopiec i ona mnie karmi taką sztuką mięsa i nakłada albo musztardę, albo chrzan i mi to daje. Ja pamiętam, że uwielbiałem, że ja siedziałem i ona mnie tak karmiła. No więc to danie, pomyślałem, że to jest takie rzeczywiście signature moje danie. Ono musi się to pojawić, bo było ze mną w różnych fajnych momentach życia więc tak. Nie mogę zapomnieć o osobach, które nie jedzą mięsa, a że kocham trufle i właściwie taka najprostsze danie, które można zjeść we Włoszech, to jest ten domowy makaron po prostu z startą truflą i nic więcej. No to też to zaserwujemy naszym gościom.
To teraz już wiem, dlaczego takim wielkim sukcesem był serial Przepis na życie, bo ty tą kuchnią żyjesz trochę, nie udawałeś w tym serialu.
To kurczę, żyję, acz na pewno za mało gotuję i tu Justyna by od razu, myślę tutaj, właśnie dzisiaj rano mi nawet powiedziała, kurczę, jak na tych zdjęciach, widziałam te zdjęcia z Signature, wszędzie tu gotujesz, co tu jest, a w domu nic się nie dzieje. Także broniłem się, że jak będę miał większą kuchnię, to wtedy ja to zacznę robić.
W domu parówki.
Więc nadal się będę tak bronił. <laughs> Tak naprawdę chciałbym mieć tak więcej czasu i temu się poświęcić, bo to jest niezwykle przyjemne i tu gotowanie z Wojtkiem, naszym szefem tu Signature, było tak przyjemne. Ten taki chwila czasu dla siebie tam na dole i próbowania tego i tych rozmów przy tym gotowaniu.
Pytanie intymne. Uwiodłeś kiedyś kobietę jedzeniem?
Myślę, że to jest chyba jeden z najlepszych sposobów, żeby uwieść kobietę.
Czyli tak. Czyli odpowiedź brzmi tak. Dobrze.
Tak, staram się Justynę uwodzić, zapraszając ją na dobre kolacje.
Codziennie. A będzie ślub?
No, może będzie.
O, to może sam byś przyrządził menu dla gości, co?
No może.
Ciekawe.
Tak, na pewno na papierze je przygotuję. Nie wiem, czy później znajdę czas, żeby je ugotować, ale tak.
No Borys, a co ty jeszcze byś chciał? Powiedz mi. Poza tym ślubem, poza tym własnym menu, które już się pojawi, Oscarem.
Wiesz co, jest tak teraz dobrze, że ja marzę, żeby było chociaż tak dobrze, jak jest.
Spłukać, żeby, wiesz, nie przepadło.
Tak. Dokładnie.
Borys, czyli sumując, niegrzeczny chłopiec umarł, narodził się mężczyzna i dobry aktor.
Nie, ja nie jestem niegrzeczny, wiesz?
Ciągle jesteś niegrzeczny? <laughs> No dobrze, no to
Tylko ja tę niegrzeczność przekierowuję teraz w dobrym kierunku, a przedtem, wiesz, starałem się za wszelką cenę siebie zniszczyć.
sztuka.
A teraz już staram się siebie zbudować.
W końcu siebie lubisz może, co?
Chyba tak, no.